Hejka!
Hejka. Dzisiaj robię filmik z moją B F F. I teraz sobie chodź Pola, zmienimy skina. To tutaj musisz stanąć, żeby ci się to ten... Boże, co to za mucha?
Tu, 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 tu.
Te słuchawki.
Perfekt.
To. Może to? Nie, może to.
Ja tych słuchawek nie będę. Dobra, no to będzie bez. Ja będę... O, tak będę miała.
A czego ty czarna? <laughs>
Murzynem jestem po prostu. Włosy może te weźmę.
Dobra.
To, to jest mojej pani.
Co to za mucha?
Ale to jest mojej pani. Ona jest taka słodka i kocham do niej.
Albo ja biorę te.
O. Mama lubię panią.
Albo te.
No w sumie. Tylko tu.
Czekaj, jak to wziąć? A, trzeba na to stanąć. Jak?
Jezu, no.
A. O, może być.
I chodź.
Czekaj, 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 czekaj. Teraz będziemy grały w Obby, a jeszcze później w Brookhaven.
Ok.
Chodź do różowego.
Jej. Włazimy do góry. A. Uj, ja jadę!
<clears throat> Czego ty czarna jesteś?
Nie wiem.
A, aha. <laughs> Oj. Oj.
To, to, ta pieskola łez.
Oj.
To się traci życia, nie umiera.
Jestem nubem. Jestem nubem.
To ja tutaj nie umiem. Do nuty ekipy. A czemu to jest
Koło ratunkowe kręcić.
Co?
A?
I spadłam.
A czekać czy nie?
No, może się zaczekać.
Dobra.
A tego nie.
Subujcie.
Tego pizza.
E, ten. To jest tam, wiesz, tam w szufladzie u mnie. Zaraz wracam.
Ok. To ja sobie przejdę jeden stage. Czy tam jak to się gada. Ja nie umiem.
Jestem.
A! To czekaj, ja sobie przejdę jeden stage.
Ja dopiero co to zaczęłam, bo ja miałam.
A! Padłam.
Jej. Ja serduszko pisała.
Gdzie ty jesteś?
Ja na tych ściankach to się skaczę.
A, no to ja przed chwilą tam byłam. Do nuty ekipy.
No Jezu, znowu spadłam!
Ej, to dobra, dawaj gramy w Brookhaven.
Dobra, w Brookhaven, tak?
Mhm.
Dobra. Palowanie?
Ej, to jest chyba polski serwer. Czy nie? Nie, nie.
To już dołączam.
Nie, nie, to nie jest polski. A? No co to za mucha tu lata?
To jest pani. To jest pani.
Dobra.
Mam do tego. Do tego.
Dobra. Czekam.
Jestem.
O.
Pisanki. Jaja. Mamo,
Chodź, co to jest? Kto to jest? Nie. Dobra, nieważne. Chodź pod dom trzydzieści trzy. Oj. Ja chcę hotel.
To idziemy zaklepywać różowy pokój.
Ja idę zaklepać. No ej!
Jaj.
A? Ja latam!
Szaf mój. Razem będziemy mieć.
Nie, nie, ja sobie wezmę swój.
Mama, mama.
Jej.
Fuj. Co to jest za... Dobra, niech będzie.
Ja znam tużem sekret.
Różowe.
Jestem w niebieskim pokoju.
A no co to jest za mucha? Boję się tego.
Znowu w niebieskim, a myślałam, że się przeteleportuję.
Kurde.
Ale daję.
Uj. Chodź, idziemy. Co to jest? Kto to jest? Po co ona tutaj jest?
Hola, amiga!
<laughs>
Ej, ona z Polski jest?
Guten Morgen, guten Morgen. Nie wiem, jak to się pisze.
Guten Morgen.
<laughs> Chyba daję bana.
Bajo!
Brutalny.
Bye!
Guten Morgen, guten Morgen. Uj, ej. Co to jest? A. Tu, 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 tu. Tu, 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 ti. Tu, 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 tu. O, kapiba. Uj. Tu, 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 tu. Z tym gnomem. Wow, czemu idę?
Malwi, chodź do twojego pokoju.
Idę. Wow, ale ładne, Boże, jakie ładne.
Gdzie jesteś?
Idę ci kupić coś, jakiegoś pączka albo to.
Pączka ekipy?
No.
Aha, fajnie.
Pry.
Kto pamięta pączki, jaki wydaje lajka?
Pro. Pry. Pyry. <laughs> Co tu jest? Proszę. P.
Ja stoję na wejściu z niespodzianką.
Ączka. E, K, I, P. Ączka, E, P. Pą, pą, po, p, ącz, co, co ja napisałam? Pączka, nie babeczkę, kurde, sama se wezmę.
Nie mamy.
Mi, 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 idę już do pokoju.
Tak, no.
Ja pisać nie umiem, czy co? Jakieś ączka. Mi, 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 mi.
Tung, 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 saur.
Bombardini krokodyli. Co to jest? Kto to jest? <laughs>
Kaczka. To jest kaczka.
Bo wszystkie kaczki lubią wodę. Nie, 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 nie. Ja gdzie? Gdzie to?
Kaczuszki to jest taniec siedem.
Taka rzecz. Czekaj, trzy, cztery, trzy, a!
Czekaj.
Cztery. No, dawaj, trzy, cztery. Co my robimy?
Ja wiem.
Dobra, spadamy stąd. Chodź komuś obrabujemy dom, żebyśmy były w wszystkich domach zbanowane. To czekaj, od domu jeden.
Dobra.
W domu jeden nikogo nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Sześć. Weź sobie bombę atomową i wszystkie potrzebne rzeczy. No Boże.
To bomba atomowa.
I najlepiej weź i pistolet od...
Śpiwór.
Ja pistolet i ty weź jajkowy pistolet.
Dobra.
<laughs>
Mi, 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 mi.
No gdzie jest ta bomba atomowa?
Fajna spluwa, nie?
No.
Dobra. Naj, najważniejsza rzecz to jest donat ekipy. Masz.
Daj żreć. Dankę.
<laughs>
Dobra.
Mi, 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 mi. A ty wiesz, gdzie to jest safe?
Nie. W sensie wiem. Chyba. O.
Wait.
O. Postawiłam. Nie będę ci zabierać sprzed nosa.
A, o, dankę. No, może gdzieś w kiblu. W łazience, przepraszam. E,
Wiem, gdzie jest safe.
gdzie, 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 gdzie?
Za tymi pudełkami.
A gdzie są te pudełka?
Tu.
O, dankę. Daj. Trochę kasy.
Podzielimy się.
Teraz idziemy do domu. To jest, to jest sześć, siedem, jeden, jedenaście. E, Kenka. Nie.
Teraz kupa.
O. O kurde, ta... O Boże. Co mi się stało? Ona jest ze Squid Game.
Ty latasz.
No. Ja latam. No kurde. Aha. Ej, ale tam nas nie zbanowali. Trudno. Dobra, nudne to. Ej, chodź do jakiejś innej gry może.
Ok.
O! <laughs> Tu, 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 like or pass. Chodź.
To jest jakiś, gdzie się ocenia skiny, czy o co w tym chodzi? A, że ktoś wybiera, czy tak, czy nie. Czy yy, przechodzi, czy nie. Dobra. Ej, ten film trwa już prawie... Kurde, rozłączyłam się. O.
Kobieta jestem.
Aha. Pola, chodź. Ho, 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 hono, hono, hono. Hono, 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 hono.
Tu jestem.
Boże, myślałam, że będzie ruda coś ten... Gdzie ty skaczesz? Nie, to ty. Dankę. Nie wiem, po co ja to powiedziałam. Dankę, że jesteś. Dankę, że jest. O, mogę na łeb wejść.
Bezładne stoisko.
A! Mm.
Codziennie.
Co? O. Je. A ja jestem? Nie. A jestem! Ty też jesteś.
Ej!
A. O Boże, on jest brzydki.
No.
A ja nie wiem, ja nie grałam nigdy w tą grę, nie wiem, o co w tym chodzi. A, że się wybiera, kto tak, kto nie. Aha. Tu. O M G, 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 G. Ja. Aha.
Jak do tego doszło, nie?
Jej. Ej, jeszcze minuta i kończymy odcinek, bo to już trwa dwadzieścia minut.
Aha.
Dobra, to pa pa.
Bajo!